Witam wszystkich miłośników gier komputerowych. Z tej strony Wkurzam Cię, a to jest kolejny odcinek z gry Farmer's Life. Wracamy po krótkiej przerwie, znaczy ja po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że dla Was przerwy nie będzie. Mamy, moi drodzy, marzec. To oznacza, że skończyła się zima. Dostałem informację, że część rzeczy mi pogniło, ale nie widzę żadnej zgnilizny, a ponadto dostałem informację, że niektóre zwierzęta mi niedługo umrą. Lecimy od razu zobaczyć, czy nie chodzi tutaj o kurczaki, bo prawdopodobnie one będą żyły najkrócej. Zobaczymy. I złapmy sobie jakąś kurkę, choć... No właśnie, pożyje przez dwa miesiące. Chyba o to właśnie chodzi, o kurczaki. Kogut jak tam? Ten pożyje przez 17 miesięcy. Oj! Wypuśćmy go. I jeszcze jakaś kurka? Coś gdzieś? Tu jest jeszcze jedna. Chodź. O nie, nie, nie. Kurde, nabrała mi. Chluśnij. Gdzie ta kura? Tu jest kura. Chopmy ją. Dobra. Aha, i ta przez 2 miesiące. No dobra. Wypuśćmy. Mam nadzieję, że zdążą mieć pisklaki, zanim umrą. Nie wiem, jak to będzie działało. Czy będą pisklaczki i one będą musiały dorosnąć? Raczej tak. Później będą dorosłe i tak dalej, nie? Dobra, lecimy do krówki. Filtr oleju. Właśnie to zdobyłem. Trzeba będzie to zostawić. Jak tam sytuacja u moich cielaczków? Wyprowadźmy zwierzątko. Zobaczcie, macie piękną trawkę wiosenną. Ciebie wydoimy. O, a ten świniok co tu robi? Jak on tutaj wszedł w ogóle? <laughs> Ciekawa sprawa. Dobra, wydojmy krówkę. Krasula, dawaj mliko. <laughs> Wygląda, jakbym świnię doił. Dobra, mamy to. Kolejne 2 mleczka. Spoko. Ile ty pożyjesz? Jeszcze 19 miesięcy. No dobra. Wyprowadźmy. Czekajcie, kurczę, bo tu jak zawsze problemy. Odsuń się. Ty, no co jest? Nie gadajcie, że nie wyjdę. No jakie to jest durne. Przestań prowadzić. Ujedźmy go. Albo zasuniemy mu kopa w tyłek. O, od razu się odblokował. Chodź. No i dobra, przestań prowadzić. Po co on tu w ogóle wlazł? Jak on tutaj, kurde, się dostał? I wyprowadźmy też krasulę. Halo, krasula, chodź. Wyprowadź zwierzę. Aha. Pięknie pobagowane wszystko. No dobra, trudno.
Burek, jak ty żeś tu, kurczę, gamoniu wszedł? Wszystko było zamknięte, a ten się tutaj wbił, kurczę, na krzywy ryj. Chodź, Burek. Zobaczymy, czy on będzie w stanie przejść przez płot. Chodź, Burek, chodź. No chodź. O, nie umie jednak. Z jak on się tu, kurde, dostał? Chodź, Burek. No, come on. Ty, no nie chcę, żeby Burek, kurde, mieszkał z krowami, no. Burek, matole jeden. Przestań prowadzić. Jedźmy na Burku. Dawaj, Burek, ciśnij. Przeskoczysz przez płot. A ja. <laughs> Tu masz mieszkać. Dobra, wracamy do krów, bo trzeba jeszcze krasulę ogarnąć. A by the way, to dla Burka trzeba było jakieś jedzonko przyszykować. No ale dobra. Za chwilę, za chwilę, nie wszystko naraz. Teraz tak, moi drodzy, Bysio jest elegancki chłopak. Jak tam kupsony? Oczywiście, że leżą. Krasula, ciebie trzeba trochę ogarnąć. Musisz być piękna i urocza. Wyprowadźmy. Nie da się jej wyprowadzić, no kurde. Dobra, wy macie jedzonko. Działajcie sobie tutaj, nie? Rzućmy sobie tak, w ten sposób. Zobaczmy, jak tam nasze wywary malinowe. Jak tam nasze malinowe wywary. Tu pustka, tu jedna buteleczka. Nie mam butelki przy sobie. I tu też jedna butelka też nie mam przy sobie. No dobra. Tutaj, tu co prawda są butelki, ale na razie niech sobie to w ten sposób leży. Mamy gotowane jajko, moglibyśmy sobie je zjeść na śniadanko. Pozostałe jajka moglibyśmy odnieść, tak samo mleko. Zobaczmy, jak tam sytuacja w spiżarce wygląda. Czy tu coś nam pogniło? No nie, nie pogniło nic, więc spoko. Więc spoko, możemy odłożyć tutaj mleko, możemy odłożyć jajka. Tak, teraz tak, polecimy sobie, odłożymy naboje do broni. O, granaty. Mamy 8 granatów, całkiem spoko. Amunicja do broni. Ropę może nie tutaj. Może łom tutaj też rzućmy, co? No i dobra. Skóry z dzika. Gdzie by je tu schować? Wiecie co, ja sobie te skóry z dzika to schowam tutaj w chlewie. Tutaj teoretycznie nie mam miejsca, ale tutaj mam miejsce na skóry z dzika. Okej. Odłóżmy, kurde, ropa jeszcze jest tutaj. No dobra, wezmę ją też tutaj wrzucę po prostu, żeby jej nie nosić ze sobą. Filtr oleju, pasek klinowy, to też trzeba byłoby do domu zanieść.
Powoli kompletujemy sobie rzeczy do odpalenia ciągnika. Mamy tak, trzeci pasek klinowy, trzeci filtr oleju. 2300, ok. Mamy też jedną żarówkę, którą moglibyśmy gdzieś zainstalować, bo po co to nosić? Tylko że będzie nam potrzebny złom. A weźmy przez całe 3 złomu. I gdzie tą żarówkę? Tutaj mamy przed chatą. Tutaj mamy w chacie już ogarnięte, czyli w sypialni nam zostało się zamontować. No dobra, zamontujmy w takim wypadku. Ok, czyli cały dom mamy już zelektryfikowany. No okej, podoba mi się. Drzewko, czy coś się o tobie dowiemy? No niestety się niczego nie dowiemy o tobie. No chyba czas zająć się, moi drodzy, przygotowaniem pól i ogarnięciem zbiorów, nie? Co my tu mamy? Mamy tutaj ugór. Mamy tutaj ugór. Tutaj mamy kawałek trawy. Moglibyśmy sobie ją ściąć. I motyka w dłoń. I przygotowujemy pola. Okej, to też była trawa. Tu mamy kępkę trawy. Tu też nie, a tu? Czegoś może być nie widać, a będzie utrudniać później niepotrzebnie, nie? No i dobra. Tu nie ma trawy? Nie ma. Okej. No i co? Chyba znowu tak samo jak ostatnio. Tu ziemniaki, a tu buraki cukrowe, nie? Tak chyba by się należało. Zetnę tu trochę tej trawki. To zaniosę naszym kuróweczkom. Niech sobie się posilają, biedactwa. No, co z tą kosą? Dobra, weźmy sobie motykę i lecimy zanieść trawę dla krów. Mam nadzieję, że bysior mi nie ucieknie przez tą chwilkę. Macie 26 tutaj. Wydaje mi się, że one nie potrzebują trawy, jeżeli są wypasane na dworzu podczas właśnie tutaj okresów letnich. Ale no, czy tak jest na pewno, tego nie wiem. No, zobaczcie, 25% tutaj mamy, znaczy 75% tutaj mamy tylko żyzności. Będzie trzeba trochę ponawozić. No okej. Okej, no dobra, moi drodzy, ja przygotuję te pola i widzimy się za chwilkę, jak będziemy siać. Okej, pola mamy zamotykowane, w sensie przygotowane, ogarnięte. I teraz tak, z racji tego, że musimy tutaj... Z racji tego, że mamy mało... Nie mamy 100% żyzności gleby, to musimy zająć się nawiezieniem.
Więc teraz zajmiemy się nawiezieniem tej gleby, żeby można było na spokojnie sobie później siać. Zobaczcie, 14 godzina, więc pół dnia bawiłem się z tym, żeby przygotować w ogóle te pola, nie? W sensie, żeby je omotykować, nie wiem jak to się mówi. Zaorać? Nie no, chyba motyką się nie ora. Spulchnić glebę, o. Wymyślone, elegancko. No dobra, pytanie, czy tego kompostu nam starczy, ale widzę, że nie idzie go jakoś dużo. Więc wydaje mi się, że powinno na spoko nam go wystarczyć. No i ogarniemy sobie tutaj tą żyzność i będziemy siać. Na to większe pole, na to największe pole chciałbym zasiać owies. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale z racji tego, że można z owsa będzie robić chyba jakiś alkohol. Mamy też do questa, żeby zebrać ileś tam owsa, no to sobie... Owies czy jęczmień? Jęczmień chyba. Czekajcie, bo kurczę, już się pogubiłem. Dobra, nieważne. Na pewno nie pszenicę. Pszenicę będę chciał wsiać o, na tym małym sobie wsieję pszenicę, nie? A zaraz zobaczymy, czy to jest owies, czy to jest jęczmień. Ale raczej jęczmień, bo pewnie będzie to potrzebne do produkcji piwa. A piwo się chyba robi właśnie z jęczmienia. Pszenica. Owies. No nie, no to jest jednak owies. Okej. Dobra, czy coś jeszcze gdzieś tutaj mamy nienawiezione? Tutaj możemy poprawić i tutaj na środku widzę jeszcze jakiś placek. I tutaj, no dobra, to zróbmy tak, że poprawmy to na 100%, żeby wszystko było elegancko. Tu, tu oraz tutaj. Ok. Dobra. Pole jest przygotowane. Możemy w takim razie wziąć nasiona owsa. Weźmy wszystkie. No i co? I będziemy siać. Jak to siać, kurczę, tak żeby było jak najwydajniej. Chyba tak, nie? Będziemy szli i będziemy rzucać po prostu. Tam, gdzie będzie trzeba dosiać, to się dosieje po prostu, nie? No dobra, ale wydaje się, że chyba całkiem nieźle mi to wychodzi. Rzućmy teraz tu, tu, tu. Tak co dwa widzę, że trzeba rzucać. No i dobra, tu mamy pięknie posiane. O, tutaj trochę mamy jeszcze nie ten. Z żyznością tutaj był problem mały, no ale dobra. Trudno. To ile jeszcze tego mam? 18. Ciekawe, czy mi starczy na całe te pole. Chyba tak. Wydaje mi się, że powinno starczyć.
Okaże się, że więcej sieję niż zbieram. Dobra. Tutaj jeszcze trzeba byłoby dosiać. Ok. No i co? I mamy chyba wszystko. Jak tam tutaj narożniczki jest ok. Tu jest ok. Tutaj, o, tu jeszcze je troszeczkę. Ok. No i dobra, mamy chyba wszystko elegancko. Ok, możemy owiec odłożyć. O, zostało się nam 5 sztuk. 6, przepraszam. Nie za wiele. I wezmę sobie z 20, 19 ziaren pszenicy i polecę na karmę kurczaki za pamięci. Bo tam chyba też się skończyło im jedzonko. A o kurczaki trzeba dbać. Chociaż nie, jeszcze mają. O, jeszcze mają 11, całkiem sporo. Dobra, do 30. Dorzucone. No i co? Można lecieć, nawozić dalej. A właśnie, polecimy sobie zobaczyć, czy nasze pieczarki, czy tam inne grzyby zaczęły już tutaj rodzić. Halo? O, zobaczcie, możemy zebrać grzybki. 12 grzybków. Kurczę, to się kompletnie nie opłaci. 12 grzybków, a to się robi i robi. Może wiecie, jakby było tego dużo, nie? No to jeszcze powiedzmy, że spoko. Ale to łatwiej iść na grzyby po prostu. I <laughs> sobie te grzyby uzbierać, niż czekać tyle czasu. No ale cóż. Dobra, teraz tak, tutaj sobie będziemy... Musimy sobie, moi drodzy, ponawozić to pole, na którym będzie rosła pszenica. Pszenicę robię z tego względu, żeby po prostu mieć dla kurczaków. Okej. Bo planuję ich trochę chyba nawet dokupić. Zobaczymy, za 2 miesiące nam powinny zemrzeć te, które mam. Ale powinny pojawić się młode, nie? Więc pytanie, zobaczymy, co tam się nam urodzi. I sobie dokupimy tych kurczaków trochę więcej, żeby, wiecie, można było handlować tymi jajkami. No ale to na spokojnie. Też mam gdzieś z tyłu głowy, żeby przygotować, kurczę, wybieg dla owiec. Bo chciałbym, kurczę, zacząć robić sobie ubranka. A przypuszczam, że właśnie owce pozwolą nam na pozyskanie wełny, dzięki czemu będziemy mogli robić odzienie.
No ale to jeszcze chwila. Myślę, że w dniu dzisiejszym nic więcej mi się nie uda zrobić. Poza tym, że zasieję wszędzie. Dobra, chyba tutaj jest ogarnięte wszędzie. Tutaj jeszcze, o zobaczcie, tutaj jeszcze omyliłem. Ale już jest, no tam jeden, tu i tutaj dwa. Dobra, w sumie możemy polać, to jest... Kosztowało to tyle co nic tak naprawdę, nie? A zawsze trochę więcej zbioru. No dobra, w takim razie weźmy sobie naszą pszenicę. Weźmy jej, nie wiem, ze 40. Myślę, że to będzie aż nadto. No i co? I siejemy pszenicę tym razem. Tak, tak i tak. Czy ja tu nie omyliłem? Nie. Okej, no wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, tak? Co dwa rzucać po prostu te ziarnka. Wtedy one są wszędzie. Czekajcie, tu mogłem aż tak dać. Dwa, no i dwa. Da? Zostanie nam się tutaj jeszcze dwa rządki. Nie no, siać, powiem wam się, że sieje się szybko, ale kurczę, łupię to ziemię motyką, się kurczę najbardziej chyba mozolnie, nie? Przygotowuję tą ziemię, o, w ten sposób. Bo tam nawożenie, sianie jest spoko, zbieranie też jest spoko, jest szybkie. Ale kurczę, przygotowanie tą motyką to jest masakra. Rzucę jeszcze tutaj po jednym. No i dobra. Tu mamy owies. Tu mamy pszenicę. To wygląda kurczę tak samo de facto, nie? 4, 4. No ale jednak to jest owies. Chyba. Chyba, że się pomyliłem. No tak, teoretycznie wygląda to dosłownie tak samo. Dobra. No i co? Musimy teraz nawieźć tutaj na kartoflisko i na burakowisko. Aczkolwiek z racji tego, że kurczę z tych buraków, no to co? Świnia je je głównie. To wydaje mi się, że lepszą opcją byłoby zrobienie większego pola pod buraki, a tego mniejszego pod ziemniaki. No bo wiecie, te buraki wykorzystujemy do cukru, nie? Z którego robimy później naleweczki. A ziemniaki tak naprawdę tylko świnia je i możemy je sprzedać, a one nie są też drogie. Więc wydaje mi się, że lepsza opcja jest z burakami. Druga sprawa, że buraki możemy też sprzedać albo przetworzyć właśnie na cukier i później cukier sprzedać. Jeżeli mamy aż nadto, tak? No i cukier nie gnije, a ziemniaki jednak gniją.
No to wszystko przemawia za tym, żeby jednak więcej zasiać buraków niż ziemniaków. Zasiać czy zasadzić? Nie wiem. No tak, tylko że kurczę, nie mamy wystarczająco nasion, gdzie trzeba skoczyć po nasionka. Warzyw jako takich wydaje mi się, że chyba nie ma sensu siać w tym momencie, bo mamy jeszcze trochę z tamtego roku. No ale tak naprawdę ich nie jemy, znaczy no nie jemy. Nie wykorzystujemy ich za bardzo do niczego, tak? Marchewki powiedzmy, że dajemy świniom, świni, burkowi. Mamy jedną świnię. Właśnie, kapusta jest strasznie ciężka, a też nie jest jakaś mega droga, więc nie opłaca się jej chyba w ogóle sadzić, no chyba że chcielibyśmy, wiecie, gotować kapuśniaki, nie? Ale no potrzebne jest do tego mięso i tak dalej, znaczy nie kapuśniaki, tylko bigosy. Kurde, chyba tutaj pomyliłem jedno, dokładnie. Tutaj i tutaj 4 jeszcze, dobra, to jeszcze tu nawieziemy sobie, moi drodzy. No i wsiejemy to, co mamy, no i będziemy musieli udać się po sadzonki, czy tam po, jak to się mówi, po nasionka. Mamy tak, jeżeli chodzi o buraka, mamy 6 sztuk. Jeżeli chodzi o ziemniaka, mamy 0. No właśnie. A, bo przecież ziemniaki się kurczę nie sieje z buraka, z tego, no z buraka na pewno się nie sieje ziemniaka, tylko ziemniaki sieje się z, moi drodzy, bulwy przecież. Je się sadzi, a buraki się sieje. No to faktycznie miałem rację. Dobra, Aniu, dawaj mi tutaj dużo burakowych nasion. O, są 50 sztuk. 700 nas będą kosztowały. Nie mało. No ale dobra, weźmiemy wszystko. 7 stówek, no naprawdę, naprawdę nie mało. No ale dobra. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Niby burak? Niby burak cukrowy, a czerwony. <laughs> Ciekawa sprawa. No właśnie, to może oznaczać, że kurczę, skoro nie mamy więcej nasion, to to pole może być za duże pod buraki. Zastanawiam się, co kurczę można byłoby zrobić, żeby jednak zbierać nasiona, nie? Żeby nie trzeba było za każdym razem kupywać tych nasion. Bo załóżmy, siejemy teraz 50 buraków. W sensie z 50 nasion. Burak dawał chyba po 3, czyli będziemy mieli 150 buraków cukrowych raptem z tego. To nie jest zbyt wiele. A kosztuje nas to 7 stów. Pytanie, czy 150 buraków cukrowych to nie bardziej by się opłaciło kupić normalnie na targu, niż się z tym pieprzyć.
No właśnie, zobaczcie, skończyły mi się nasionka. Dobra, lecimy po ziemniaki, wsiejemy tu ziemniaki i tam ziemniaki po prostu i tyle. Nie widzę innej opcji. Myślę, że to jest najlepsza możliwość. I ziemniaki, ziemniaki. E? Nie mam ziemniaków. Kurde, Felek, Burek, czy ty zjadłeś wszystkie ziemniaki? Ty, on pożerł te ziemniaki, choroba, niedobrze. Dobra, lecimy w takim razie na targ. I tutaj chyba po w miarę dobrych cenach jesteśmy w stanie kupić sobie ziemniaczki. 20 sztuk. No niewiele. No właśnie, 20 sztuk ziemniaka stuwa, nie? Też nie mało. Czyli to, żeby kurczę pola obsiać, no to nie dość, że sporo pracy, to jeszcze kurczę sporo kosztuje nas tak na dobrą sprawę. Właśnie, 20 to ja wsieję tu raz, 2, 3, 4 i mam 20. To będzie tyle. No tylko plus taki, że te ziemniaki dosyć szybko owocują. W sensie w ciągu roku można je chyba 2 czy 3 razy nawet wsiać. No i ostatni. Okej, no dobra. No resztę zasiejemy to, co mamy, tak? Jagody mamy, ale jagód na razie bym nie chciał siać. Wsiejmy sobie to, to i to. Tak, czyli marchewki, cebulki i kapustki. Tu wsiejmy cebulki. Tu wsiejmy kapustki. I jedna marchewka. Wiecie, gdzie ja wsieję? Tutaj chyba miałem pole jedno. A nie, wsiał już się ten. Zboże się wsiało, no dobra. To skoro tak, to wsiejemy ja po prostu tutaj i już. No dobra, moi drodzy, mamy obsiane pola. Także to nam już zeszło z głowy. Wiecie co, ja jeszcze polecę sobie na... Ile tutaj tego mamy? No trochę jest. Ze 40 sztuk. Polecę do PGR-u, kupię sobie te ziemiory. Ziemiory, a może nasiona buraka też będę w stanie to kupił. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Czy w PGR-ze da się zakupić nasiona?
Nima Spry.
Cześć. Da się kupić nasiona, ale nie ma nasion buraka. I nie ma... A nie, ziemniaki niby są. Też po piątce. Cukier 132. Burak cukrowy 17. Są jabłonie. Ta, ale tu mam za słabe relacje z tym sprzedawcą. Kurde, niedobrze. Dobra, wezmę z ziemniaków. Ile wezmę ich? Ze 45.
Wracamy na farmę i wsadzimy tę resztę ziemniaków. Kurczę, zapominam zawsze o tym rowerze, że na tym rowerze jest szybsza ta podróż, nie? Od razu przy okazji schowam krowy już tutaj do zagrody. A, one zobaczcie, same się pochowały. Okej, możemy zamknąć. A byk? O, tutaj siedzi. Chodź, byczku. A, same się pochowały, przecież tej to nawet nie wyprowadzałem. Bo się nie dało. <laughs> Wprowadź zwierzę w takim wypadku. Zamknijmy go. Przepraszam bardzo. Wprowadź zwierzę i zamknij. O. I dobra, zamknijmy tutaj płot, żeby nam nie pouciekały. No i skończmy, kurczę, te ziemiory. Co prawda jest ciemno bardzo już. No ale będziemy mieli zamknięty temat. 2, 3, 4, 5, 6. Zrobimy na razie tyle tych ziemiorów. Kurczę, zastanawiam się, czy później będzie można w jakiś sposób automatyzować te sianie. No bo rozumiem, że będzie traktor, tak? Ale czy będzie jakiś siewnik, który właśnie pozwoli nam na zasianie tych buraków, ziemniaków i tak dalej? I czy do tego będzie potrzebna jedna maszyna, czy kilka? Też wiem, że można kupić tutaj sobie konia. Oj, tutaj mogłem nie siać, no ale dobra. Kurczę, tyle z niezbadanych mechanik jeszcze tutaj mam, także no ta seria myślę, że będzie bardzo długa. Ile mam jeszcze? Ostatni? Tak jest, ostatni. Dobra, możemy zjeść sobie jajeczko, bo troszkę nam Kaziu zgłodniał. I napijemy się. No i moi drodzy, trzeba byłoby iść spać, żeby włączyć światło tutaj przed domem. Gdzie tu się włącza? Gdzie tu jest włącznik? Halo, włącznik. Tu? Nie. O tak, tutaj. O nie! Nie zapłaciłem znowu za prąd. O, to dziad jaki. Czyli to chyba nie zależy od zużycia, tylko po prostu okresowo trzeba mu płacić. Jakiś taki, wiecie, ryczałtowo, o, na tej zasadzie. No dobrze, moi drodzy. Ale w tym odcinku to by było na tyle, także dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.